Cześć, tu drogi Mario. Przedłużyła mi się trochę majówka i dotarłem tu na Sea-Camp w Rogowie. To obiekt, który się pojawił w zeszłym roku od lipca, jak mówiła pani z recepcji. Bardzo ładny, usytuowany w starym starodrzewiu sosny. Tu przy wejściu jest zaraz recepcja i cennik na ten rok. A dalej kibelki. Bardzo ładne zresztą. Z ciepłą wodą. A tu jest zrzut tej jakiejś tam szarej wody. Prysznic. I kibelek. Cały teren jest pod drzewami sosny. Są miejsca na posiedzenie, przyłącza prądu i nawet miejsca na ognisko. Jak komuś nie odpowiada e, miejsce pod drzewami zacienione, to może wyjść na taką patelnię, gdzie są wyznaczone parcele do parkowania. I tu jest taki teren utwardzony.
Też z przyłączami do prądu. Do kampingowania wykorzystałem sobie taki samochodzik pięcioosobowy rodziny, który można zaadoptować na kampingowanie. Tajemnicą powodzenia jest ten dodatkowy wtyk przy haku. Tu jest na przyczepę, a tu jest na prąd. I tu jest wejście do środka, żeby można było sobie zrobić na przykład herbatkę wieczorem, kiedy jest zimno, albo włączyć webasto, jak mówią niektórzy, webasto, albo po prostu ogrzewanie elektryczne. A jak nie ma prądu, na przykład na dziko, to mamy własną elektrownię. A to jest wersja na spanie, nocna. A jak jest za zimno, to się włącza webasto. No, a z takim widokiem budzi się rano.